Cześć, z tej strony ROLmet Games na mapie Rogatki we Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii z dziada pradziada. Właśnie przed chwilą sobie zrobiłem śniadanie. No, zjadłem sobie tam dwie skibki chleba ze rybą z puszki, z konserwy. No, a przed śniadaniem jeszcze tam my odpasli krowy trochę, dali mi tam te zielonki. Tak, jak chcecie zobaczyć, jakie zielonki robię, to obejrzyjcie, zapraszam was do ostatniego odcinka. No i tego. A teraz wam coś pokażę. Chodźcie za mną. O, widzicie tego Ursusa? W poprzednich odcinkach nie miał tej maski. No i wiecie, co się okazało? Tą maskę znalazłem na strychu. Leżała u mnie w domu tam na strychu do góry. Była trochę podrapana. Trochę ją pomalowałem, poprawiłem. To napis oryginalny, tak na tej masce był, nic nie robiłem. No lampy my dołożyli, bo lamp nie było. Elektrykę też my poprowadzili ładnie, tu do alternatora. No całą elektrykę ogólnie my porobili sobie. O, zawiasy też my założyli. Normalnie jest otwierana, patrzcie to. Cyk. O, widzicie? Tak tutaj wygląda silnik teraz. Trochę się pomalowało go, korpus i wszystko. Ładnie wyglądał. Dobra, maskę zamkniemy. O, z tyłu też te lampy powymieniali, bo były powybijane tutaj. Żarówek nie było. O, siedzenie my wywalili, bo jest niepotrzebne. Tak lepiej się prezentuje. No trochę by przydałoby się go umyć. Teraz go sobie umyjemy ładnie, tego Ursusa. Ja wezmę sobie gąbkę. Myju, myju tutaj. Cyk, cyk. No teraz to tak, no teraz to pasuje, też teraz prezentuje się normalnie elegancko. To kurde, ten traktor się nadaje teraz na wystawę. No patrzcie to. No to jest kozak teraz. No. No i teraz jest plan taki dzisiaj. Pojadziemy dzisiaj do sklepu kupić y, te zboże. Y, pszenicę chcę siać tutaj y, na polach, tutaj gdzie ostatnio my orali. Czekaj, wam coś pokażę. To jest pszenica y, Wenecja. Wenecja. I ona tutaj najczęściej zalecana jest przez odmiany ozimej w Polsce, nie? Doskonale plonowanie w każdym regionie kraju, wysoka odporność na choroby, odporność na wyleganie, grube, drobne ziarno i wysoka zawartość białka. Także myślę, że to będzie spoko ta pszenica. O, trzydziestka nam zapaliła. Znaczy się, przepraszam, to jest C trzysta dwadzieścia osiem. O kurczę.
To tak przyzwyczajony do tej nazwy, że masakra. Tu sobie cofniemy pod przyczepę. Się nie podczepi, czekajcie. O, hydraulika, prądy, wszystko działa tutaj. No ogólnie to jest, no, C trzysta dwadzieścia osiem, tak, zgadza się. Dobra, jadymy. Co wam mogę jeszcze powiedzieć, widzowie? Ten traktor przeszedł przegląd pozytywnie, na plus. O, i tutaj właśnie chcę siać tutaj tą pszenicę, tutaj, Wenecję. O, już jesteśmy na miejscu. O, tu widzicie bizona, tutaj przed sklepem, to jest wizytówka tego sklepu. Taki posąg. O, tutaj Ursus pisze. New Holland. O, ogólnie no to jest to, znaczy się handluje częściami od Ursusa jeszcze, jak ktoś potrzebuje jakiejś części do Ursusa, to tutaj jeszcze idzie kupić w tym sklepie. Widzicie, brama się otwiera, automatyczna. O, tam właśnie naprawiałem traktory i tak dalej. Czekaj, burtę, e, światła zgaszę, bo kurczę, akumulator mi się rozładuje. O, tu trzeba burtę otworzyć, odczepione. Gdzie tu się wchodzi? O, tutaj widzicie? No, do widzenia. Dziękuję za nasiona pszenicy. Do widzenia. Kurczę, paletę nie może coś trafić. Ja pierdzielę. Gdzie to panu załadować? Na środek przyczepy? Czy do, do tego do przodu? Na środek lepiej. Dobra. Ładuję na środek.
I jedziemy. Teraz włączymy światła sobie. No, nic nie jedzie. No i dojechaliśmy na miejsce. Idę podczepić sobie tura. Albo właściwie chyba nie będę ściągał z tego przyczepy. Bez tej, prosto z przyczepy będziemy sypać na siewnik. Będzie wygodniej. Chyba tak zrobię. Będę siać czy ten czterysta dwadzieścia osiem, tą trzydziestką. Sobie siać. Dobra. A tu sobie pasy podpinamy.
O, i zboże zasypane. Cyk. Dobra, możemy siać. No i siejemy sobie. No, prędkość, jaką siejemy tą pszenicę, to jest dwanaście kilometrów na godzinę. Ja myślę, spoko, nie za szybko, nie za wolno. Będzie, myślę, że jest ok. O, tu sobie podniesiemy. Miesiąc, jaki aktualnie jest, to jest dziesiątego września, a godzina to jest za dwadzieścia jedenasta aktualnie. No ogólnie prognoza pogoda dzisiaj pokazuje, że ma być pochmurnie, ale deszczów nie zapowiadają. No w sumie no deszcz trochę by przeszkodził, nie powiem, bo błoto by się zrobiło tutaj, już jest mokro tutaj na tym polu. No więc by się błoto zrobiło, a w błoto tak siać to tak jest bardzo. Chociaż słyszałem takie powiedzenie, że kto w błoto sieje, ten złoto zbiera, więc ciężko to powiedzieć, no. Może bym złoto zebrał z tego pola.
Jakby popadało i błoto by się zrobiło. A wy co, widzowie, myślicie na ten temat? Zebrałbym złoto z tego pola? No, ale raczej to jest nierealne, bo kurczę blade, nie dałem tutaj wapna, a tu wapna trochę brakuje. No ale ze względu na fundusze, bo kurde i czas, przede wszystkim czas, bo już teraz pora zasiewów, a chciałem już wcześniej zasiać pszenicę przed sąsiadami tutaj w koło, bo mówią, kto pierwszy zasieje pszenicę, to lepszy plon zbierze na wsi, więc ja myślałem, że ty zasieję wcześniej i lepszy plon, znaczy się y, szybciej zbiorę, nie? Od sąsiada tam. Ale jak to wyjdzie w praktyce, to nie wiem. Więc jak to mówią, kto pierwszy u nas, ten lepszy tutaj. O, bo zaraz wam pokażę. O, tutaj P H pokazuję. O, azot tutaj mamy po no, sześćdziesiąt kilogramów. Jeszcze trzeba będzie potem po, po siewie jeszcze dosypać. No a P H, no widzicie, mamy słabe, nie? Bo jest pięć osiemdziesiąt, a powinno być sześć i pół, no więc takie, no nie jest za dobre. Ale wiem, że tutaj ogólnie we w tym, tutaj w tym programie Rolnictwo Precyzyjne można jeszcze tak zrobić, że jak przedawkujesz azot, to jeszcze P H idzie mocno na dół. Ja zrobiłem tak, bo ustawiłem sobie dwadzieścia ton, dwadzieścia ton chyba, nie? Czy czekaj. dwadzieścia ton na hektar ustawiłem sobie. No i tego. I wam powiem, że e, P H mi się obniżyło mocno. Więc masakra. Ja nie wiedziałem, że można obniżyć P H przez e, dużą zawartość azotu. No, więc człowiek się całe życie uczy, nie? Takie życie, nie? No, a odmiana pszenicy, jaką siejemy, to jest Wenecja. Wam mówiłem na początku filmu. O. Myślę, że to jest dobra odmiana. Polecają tutaj. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sto procent ludzi to siało. Znaczy się ogólnie sto procent poleca, polecając, coś w tym stylu tam. Dokładnie nie doczytałem, bo kurczę blade, czasu mi nie starczyło, bo robota non stop idzie, coś, coś trzeba robić tutaj. Nagli robota, więc no nie doczytałem tego. Więc przepraszam, jak jakiś coś się pomyliłem. O, przejęzyczyłem się, o. No i mówię, no kurczę blade, robota, robota, no. Jest taki zapierdol, że ja nie mam taczki, czasu taczki załadować, nie? No.
A jeszcze tutaj nie zacząłem, bo jeszcze łąki tutaj mu do koszenia. Tutaj widzicie, trawa wysoka już tutaj, a już mamy wrzesień, no więc kurczę blade, następny odcinek chyba nagramy coś ze tych sianokosów jeszcze. Póki jeszcze pogoda dopisuje, no bo w październiku wiadomo jak się robi, dni coraz krótsze, słońca coraz, coraz mniej, niżej świeci i w ogóle, nie? Już wiatry, wiatry są, ale znowu słońca coraz mniej, powietrze wilgotne i już ta trawa nie chce przesychać, nie? No nie wiem, czy to nagrywać w ogóle, no bo kurczę blade, trochę jest tych nagrywek ze z tego siana, sianokosów, ze z kolonii. Nie wiem, zobaczymy, może nagramy coś tam. Może wam się spodoba. No tu takie pole z klina trochę idzie, widzicie? Tutaj taki klin zostaje. Może w przyszłości zobaczymy. Połączymy te pola wszystkie razem. Te tutaj te trzy kawałki. Tu jeszcze przy drodze mam i zrobię jedno duże. Może sprzęt się kupi większy. Zobaczymy. Chociaż z drugiej strony, no kurczę, czy nie będzie w ogóle stać tutaj na sprzęt nowy. Że rolnictwo tutaj to jest coraz bardziej się nie opłaca. Wszystko idzie do góry. A, a produkty idą na dół, nie? No kurde, pszenica to kosztuje teraz, jest, skupują po tysiąc dwieście, a powinna być chociaż dwa tysiące, no to jeszcze jakiś sens to by miało, coś nawozy, kurde, po pięć tysięcy, no ja pierdzielę, no to z czego to ja mam potem kupić ten nawóz? Dobrze, jeszcze trochę tego obornika, bo, bo tak to, kurde, by była bieda, wam powiem. Jeszcze trochę gnojówki się rozleje dodatkowo i, i jakiś zapas jest, nie? No. A ziemię tu też za bogate nie mam, bo tutaj, kurczę blade, tutaj przy drodze tam, tam pasek tutaj z przodu, to tam mam piątą klasę i, i piątą, i piątą A, i piątą B, a tutaj mam czwartą, nie? No tu za ziemię za dobre nie są, za tęgie, wam powiem. Dobra, my podnieśli siewnik, to jest zasiane. O kurde, w te krzoki, patrz. Jest moc, kurde, to wszystko przejedzie. Dobra, to ja puścimy sobie.
To zaraz sprawdzę sobie, ile mamy tutaj. Ojej, jeszcze pół zbiornika. To jeszcze myślę, że tam na taty kawałek mi starczy. A zobaczymy tu legendę. A tu na legendę widzicie tutaj, co tu jest. Ilość zasiewów do poznaniaka. O, tutaj widzicie? No i tutaj się normalnie ustawia e, te koło, nie? No próbę siewu, nie? Tutaj na A jeden, A, B jeden, o tutaj, a tu macie, tu my siali sobie dzisiaj pszenicę. Odległość my tutaj robili, o, dziesięć osiem, coś takiego. A wysiew, a liczba obrotów na hektar to jest dziesięć obrotów. A to tutaj takie pomieszane to jest, wam powiem. No tak ogólnie się prezentuje, no super, super realistycznie to jest odwzorowane na tym modzie, więc no, podoba mi się to, wam powiem, widzowie. Czekaj, a wam pokażę tą tabliczkę znamionową. O, tutaj jest tabliczka, czekajcie. Co tu pisze? osiemdziesiąty czwarty rok produkcji, czajcie to? Agromet Kraj, fabryka maszyn rolniczych Świeckiego pięć, Kutno, Made in Poland. Pa dziadzia kupił wtedy za prawie osiemset tysięcy złotych. Czajcie to? Kupę kasy. A na dzisiejsze czasy to kurde ja bym sobie dom za to kupił. I pięćset dwadzieścia kilo. Jo cię kręcę. Ale to drogie to było. No i tym akcentem zakończymy film. Tam myślę, że po odcinku tam zasiejemy jeszcze tamty kawałek i tam za domem też wszystko chyba pszenicę zasiejemy ozimą i koniec, tam jeden gatunek i, i po robocie. Więc trzymajcie kciuki, myślę, że wszystko pójdzie dobrze i na razie, cześć.